Sebix w nas w kolejnym odcinku na moim kanale. No, niestety ostatni film też był długo, pięć dni temu. No, nie miałem czasu niestety, ale teraz będę nagrywać co dwa dni. Z montażem. Bo jakby bez montażu to by był jeden dzień, ale dzisiaj gram z Oliwierem.
Siema, siema.
Będziemy grać sobie w Brawl Stars, bo dawno nie było filmików, że z kimś gram. On gra ślepym szczurem, a ja pociągiem.
Muszę zmienić.
No to zmień. On Ems, a ja pociągiem. Dobra. Bo ostatnio film, gdzie z kimś grałem, to było oj, daleko, długo.
Seba. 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 Ej, ej, a... Ej, ej, jak będzie ktoś do mnie dzwonił,
Po prostu ścisz się.
to co będę musiał odebrać.
Dobra, widzowie. Daję tutaj wszystko.
Ja mam lagi, niestety. Przysięgam. Na serio mam lagi, nie mogę chodzić.
O nie.
Ale coś tutaj robię. Ale pociąg mnie dojeżdża.
Ślepy szczur jest dobry na safe. Ale jadę z nimi. Ja.
Okej.
Aby było tak fajnie.
Ja jak co źle gram, bo mam lagi mocne.
Jadę?
Będzie win.
Dobra. Wygrana łatwa. Bo ostatnio, co z kimś grałem w Brawl Starsa, to było miesiąc temu.
Z kim grałeś?
Dobra.
Mam Stardropa. Bardzo rzadki.
Szkoda, muszę chyba dać więcej
Rzadki. Bardzo rzadki.
tego, więcej.
Off.
Tutaj możecie zobaczyć, mam, mam wszystko na maksa oprócz tego szej, oprócz tego napoju i nie mam tych tutaj klopsów i tych ananasowych. Dobra.
<laughs> Klopsów.
Dobra, mam nawet dobry skład. Dobry mają skład. Nie będę mówić, że mają słaby.
Ja o dwudziestej muszę iść, jak co.
Dogła, dobra, kładę słupek. Prawie. Macie Meg. Meg, macie. Ja.
Nie, bo ja mam lagi, przez to nie mogłem się ruszać. Patrz, nawet nie mogę.
Nie no, już po nas.
A jak, ale jak chodzi z lagami, to dobrze gram, jak chodzi na lagi. Bo mam mocne lagi. Nie, ona ucieka.
Dużo im dobiłem, ale wy musicie teraz chronić, żeby się nie przedostali.
Dobra, leży jeden z K B D. Prawie.
Ale jadę im! U Sigma!
I mamy E z nimi.
Ledwo, bo myślałem, że już przegram. I rzadki Star Drop. Dobra.
Ja zmieniam skinka na Berry, bliżej Kibely.
Mm-hmm.
Taka ksywka jest, nie?
Muszą dać chyba... Lepiej jakby dali tańszego skina, bardzo rzadki, epicki jakiś. Bo legendarny do Chucka to trzysta gemów jedynie, albo taki zwykły za tego, ale bez żadnych efektów specjalnych.
Ja bym się cieszył, jak... Ja się... Ja bym... Ja, ja bardzo się, ja bym się cieszył, jakbym był jakiś zadymiarz rzadki albo bardzo rzadki.
No dobra.
Bo na...
Kurde, nas już dojeżdżają. No ten Draco. Co za skibidi toilet.
No jest chyba toiletem. Nie no.
Ale żeś trafił.
No i przegramy, no ten Mniejsze.
No wiem. No i zgłosić trzeba go.
Ja go zgłaszam.
A tutaj się da, czy tylko... Tylko na tych głupich solo.
A ja wiem, jak się daje pokazać.
Tylko z... Bo musi być solo, wtedy jest taki przycisk zgłoś. Niech muszą dodać do innych trybów.
Ale wchodzisz y, w dzienniki, w dzienniki wchodzisz i masz tutaj Draco i możesz go zgłosić.
Tacy gracze?
Ja go zgłaszam.
No jak?
Chodzisz, a nie mam.
No wiem, że tylko na tych. Dobra.
Seba. Weź mi wyrzuć. Bo ja mam już blokadę.
Dobra. To ja zagram. Sam. Dobra, to połowę odcinka będę grałem z nim, a połowę odcinka będę ja.
Ja.
Próbuję jak najlepiej montować takie napisy fajne. No i różne efekty na początku. Dobra, zaraz zrobię pociąg. Mm, not Sigma. Dobra, uciekam. Biję. Biję. No to nie uderzam. dziewiętnaście procent. Zrobię troszeczkę pociągu i Sigma. Mhm. Dobra. Myśmy wygrali tak. Tak. Bo bym im pojechał. Macie dzisiaj do odebrania tysiąc tej krabowej forsy za darmo. Ja teraz zbieram sobie na skina jakiegoś. Najlepiej jak to byłby rozgwiazda. Najlepiej to SpongeBoba lubię, ale to nie jest tam. No to tutaj. No najlepiej by był tego. Najlepiej ten rozgwiazda, bo on dla mnie najlepiej wygląda. Ale jak będę kupować, bo to cały zestaw, to zrobię odcinek.
Dobra, pociąg. trzy tysiące na tego. Dobra. Sigma Essa. Czu, czu. Jak on tam robił? Na razie. Bo na razie jak jakieś rzadko czasami są jakieś komentarze, możecie dawać jak chcecie, ale gdy tego są, to na razie yy, na razie tego tam daję lajka, serduszko, czyli polubienie takie. Ja zaczynam od końca, dlatego że jak zaczynam od początku, Sigma, Sigma, Sigma! Nie, to Sigma. Ale tego klanki powinni osłabić, bo on za dużo bije tym ultem i jeszcze kiedyś jak zrobią hiperdoładowanie, to będzie za mocny. Czu-czu. Hm. Chuck też jest dobry. No ale czy najbardziej? Bo ile on bije?
On będzie bić jakieś... Czekajcie. Będzie mieć bić trzy tysiące pięćset za jeden przejazd. A jak w dwóch uderzy albo uderzy w kogoś, to już ma kolejny przejazd. Kruk, Mandy, osiem bit. Teraz jakoś więcej grałem tym ośmiu bitem. Daję około tu. Daję tu. I daję tu. Jaki ma słaby poziom ten kruk. Bo ma tylko dwa tysiące życia. Ma słaby poziom. Ważne uderzenie. Co za bambik. Oni chyba robią tak, bo myślą, że sobie wygrają. No ale mamy utrudnienie. To, że wygramy, on se zarobi nic nie robiąc. No to pucharki. Ale czasami przegrywa się. Na przykład w większych rangach. Dobra. Jak będzie jakaś fajna oferta, to kupię. Zostawcie lajka, suba i pa! I filmy co dwa dni i wtedy z montażem. Może czasami trzy, max cztery jakoś. Próbu- będę próbować codziennie nagrać jakiś film i wtedy go zmontować. To pa!